Jak najprościej tłumaczę ideę lejka marketingowego. Lejk marketingowy składa się z trzech części. Na górze lejka jest idea, jakaś nowość, coś, czym chcesz zainteresować ludzi. Musisz przedstawić swoją ideę w jakiejś przystępnej, nienachalnej formie. Na tym poziomie nic nie sprzedajesz. Musisz do tego dobrać odpowiedni content, wywiady, filmy, posty, artykuły, podcasty oraz oczywiście odpowiednie formy reklamy, aby ludzie dowiedzieli się o twojej przełomowej idei. Najważniejsze, góra lejka to twoja idea, nowość, wyróżnik, coś unikalnego. Z tym idziesz szeroko, aby dotrzeć do jak największej liczby osób. Środek lejka to wszystko na temat twojej idei. Szczegóły, pytania i odpowiedzi, zalety, korzyści. Jednym słowem wszystko dla tych, którzy zainteresowali się twoją ideą. Tak jak na górze lejka i tutaj dobierasz odpowiedni content i odpowiednie formy reklamy. Dół lejka to już sprzedaż. Dół lejka to oferta specjalna dla twoich potencjalnych klientów. Próbujesz sprzedać, tworzysz content sprzedażowy i reklamy sprzedażowe, kierując je na tych, którzy wpadli do lejka. To jest moje najprostsze rozumienie lejka. W takiej formie staramy się realizować kampanię dla naszych klientów w EACTIVE.